Razem będą to spotkania o stawkę. Będzie to dwumecz Polska-Hiszpania w ramach Ligi Europejskiej. Mecze rozegrane zostaną jedenastego i dwunastego lipca w naszym obiekcie, a organizatorem tego wydarzenia będzie Zarząd Obiektów Sportowych w Koszalinie, czyli spółka miejska. Całą imprezę poprowadzi znany w Koszalinie, e, można powiedzieć olimpijczyk, D J Ucho, czyli Darek Ślęzak, który był jednym z animatorów publiczności podczas konkursów skoków narciarskich w trakcie zimowych Igrzysk Olimpijskich w Soczi. Jestem niezmiernie szczęśliwy, że po kilku miesiącach rozmów i negocjacji udało nam się ściągnąć do Koszalina po raz kolejny nasze reprezentantki. Nie będzie to jednak jedyna okazja, aby zobaczyć dziewczyny w akcji. Otrzymaliśmy bowiem prawo organizacji turnieju World Grand Prix, który odbędzie się w dniach piętnastego, szesnastego i siedemnastego sierpnia. Turniej z udziałem czterech reprezentacji, w tym Polski. Sam fakt, że Polska dostała prawo organizacji tego turnieju, jest sukcesem, a to, że odbędzie się on w Koszalinie, to jest dla nas podwójny sukces. No i z tego naprawdę bardzo się cieszymy. Turniej ten będzie, mowa o World Grand Prix, o tyle prestiżowy, że jego zwycięzca awansuje do wielkiego finału World Grand Prix, który rozegrany zostanie kilka dni później w Tokio. Siatkówka tego lata opanuje halę widowiskową sportową w Koszalinie, jak i cały Koszalin i region.
Dziękujemy serdecznie, panie dyrektorze.
Ja dzisiaj skromnie we własnej osobie dziękuję za zaproszenie gospodarzom, jak również Państwu dziękuję za przybycie, aby prawdopodobnie w drugiej części usłyszeć kilka pytań. Zanim do tych pytań dojdzie, to chciałem Państwu powiedzieć jedną rzecz, że aby e, zorganizować imprezę, która miała tutaj miejsce w zeszłym roku. E, ja wiele rzeczy w zeszłym roku nie zdążyłem powiedzieć, ale chcę Państwu na dzisiaj, czy w dniu dzisiejszym powiedzieć troszkę o takiej historycznej przebojowości pana Bednarka przede wszystkim. Ci Państwo, którzy byli na tym meczu oficjalnym przeciwko reprezentacji Szwajcarii, wtedy kiedy ja z panem prezydentem miałem tą możliwość wystąpić na parkiecie i nawet zatańczyć pod muzykę D J-a Ucho. Powiem tak, ja i pan Bednarek znamy się, niedługo będzie rok, natomiast poznaliśmy się w zeszłym roku bardzo krótko, przed tą imprezą, która miała miejsce tutaj u Państwa w Koszalinie. I między innymi ta nasza znajomość, moje doświadczenie z ramienia P Z P S u i doświadczenie organizacyjne pana Bednarka i zaplecze pana prezydenta, który dał zielone światło na zorganizowanie, spowodowało to, że w przeciągu czterech, pięciu dni udało się sprowadzić reprezentację Szwajcarii do Polski, czyli do Koszalina.
gdzie rozegraliśmy trzy sparingi przy drzwiach zamkniętych, a ten ostatni mecz Państwo mogliście oglądać. To jest wielka zasługa przede wszystkim tutaj tych dwóch panów. Ja wtedy bardzo skromnie podczas takiego ogólnego przemówienia dla trzech, trzech i pół tysiąca kibiców nie wypowiedziałem nazwiska pana Bednarka, ale to przede wszystkim jego zaangażowanie w tą trudną imprezę, przede wszystkim w przeciągu czterech, pięciu dni dopiąć to wszystko, jeśli chodzi o bazę noclegową, o transport, o policję, o ochronę i różnego rodzaju jeszcze inne dziwne, mniejsze, większe problemy, z którymi się na co dzień ja spotykam jako, jako osoba piastująca tą funkcję przy reprezentacji kobiet. To życzę wszystkim innym dyscyplinom, które organizują w Polsce, czy w Europie, czy na świecie tego typu imprezy, takich ludzi właśnie jak pan prezydent, który dał zielone światło, przede wszystkim na poligonie to był pan Bednarek, za co serdecznie jeszcze raz dziękuję za zeszły rok. Mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie. I między innymi to zaufanie, które pomiędzy nami tutaj zakwitło, no jest y, owocem tego zaufania jest to, że, że lądujemy u Państwa w Koszalinie z dwoma imprezami. Tak jak tutaj pan Łukasz powiedział, jest to Liga Europejska i czwórka z World Grand Prix. Nie będziemy grać u Państwa. Chciałbym, żeby Państwo również wiedzieli, że Międzynarodowa Federacja e, Siatkówki, czy, czy Europejska Federacja Siatkówki, czyli w tym przypadku C E F i F I V B, stawiają bardzo wysokie wymagania organizacyjno-administracyjne, czyli ja nie będę tutaj mówił o szczegółach, ale to jest naprawdę wyzwanie rzędu, no nie chciałbym może tutaj porównywać do sportu narodowego, który, którym na dzień dzisiejszy jest piłka nożna, ale naprawdę ten chrzest bojowy, który przeszliśmy w zeszłym roku, grając u Państwa i przyjeżdżając do Koszalina, przejdziemy, myślę, że jeszcze raz, yy, mając w tej chwili odrobinę więcej czasu i na pewno ten egzamin zdamy wspólnie pozytywnie, ale to się wiąże z tym, że przyjadą tutaj władze Polskiego Związku, władze C E F u, władze F I V B i będą dokonywały, ja nie chcę powiedzieć, że może kontroli obiektu, czy, czy też kontroli oso-, osób tutaj pracujących, ale będą stawiać wymogi europejskie i światowe, które umożliwią, myślę, że na przyszłość, bo, bo jest to chrzest bojowy, tak jak powiedziałem, ten rok, właściwie nie powiedziałem, że chrzest bojowy to mieliśmy w zeszłym roku, natomiast teraz tak przystępujemy do takiego egzaminu maturalnego w tym roku, który otworzy Koszalinowi, myślę, że możliwość organizowania tych imprez w kolejnych latach też o randze europejskiej i na pewno światowej. Myślę, że to chyba na ten moment wszystko, co miałem Państwu do powiedzenia. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za gościnę, za przybycie Państwa tutaj, ukłony, podziękowania ze stron władz P Z P S u wobec Pana Prezydenta, jak i również wobec Pana Bednarka.
W tym roku e, praktycznie Całe Ligą Europejską i, i o punkty i z World Grand Prix, więc tutaj już nie będzie taryfy ulgowej.
Dziękuję bardzo. O punkty.
Na pewno nie będzie tego gratisowego, dodatkowego seta, jaki mieliśmy w ubiegłym roku, ale będzie walka, walka o punkty. Podziękowania dla całego zespołu hali, dla, na ręce Łukasza Bednarka i podziękowania dla reprezentacji Polski za zaufanie, że Koszalin może taką, tak duże imprezy zorganizować. Myślę, że te mecze, które będą się toczyły i w lipcu, i w sierpniu, i na zakończenie jeszcze wakacji mecz koszykówki, również międzypaństwowy i również o punkty, również mecz o stawkę, to będzie niezapomniany sezon dla hali, która normalnie w tym okresie zazwyczaj jest obiektem uśpionym, bo sezon już się zakończył, a następny, można powiedzieć, jeszcze się nie zaczął i nasze drużyny ekstraklasowe będą się dopiero do tego sezonu przygotowywały. Myślę, że duża, na pewno duża atrakcja dla mieszkańców Koszalina, którzy w trakcie, będą tutaj w trakcie wakacji, dla turystów, którzy przyjeżdżają w najbliższe okolice Koszalina, a przede wszystkim dla wszystkich wielbicieli zarówno siatkówki, jak i też w tym ostatnim meczu koszykówki, bo będzie co oglądać. To będą mecze naprawdę z olbrzymiej wadze dla reprezentacji. Cieszę się, że cieszymy się takim zaufaniem, bo dla Koszalina to też olbrzymia promocja. Trzeba pamiętać, że te wszystkie mecze będą transmitowane na kanałach sportowych, nie tylko w Polsce, ale również w telewizjach reprezentacji, które będą tutaj występowały. Więc mamy szansę na olbrzymią promocję. Mecz Ligi, mecze Ligi Światowej to trzeba liczyć około pięciu godzin obecności Koszalina, Koszalińskiej Hali Widowiskowo-Sportowej na antenie ogólnopolskiej, jak również obecności Koszalina za granicą. Jeszcze raz wielkie podziękowania i myślę, że razem zdołamy znakomicie zdać, jak pan dyrektor powiedział, egzamin maturalny i uda się te mecze zorganizować, a myślę, że przede wszystkim będziemy się na tych meczach pasjonować grą, będziemy na tych meczach się doskonale bawić i długo, myślę, ten sezon wspominać.
Koszty organizacji turnieju pokryte, zosta- i pokryte zostaną z wpływów ze sprzedanych biletów i umów sponsorskich. E, Ceny biletów będą identyczne e, jak podczas właśnie tego e, dwu- e, meczu sprzed roku. Mm, No ale sami, sami Państwo wiecie, że ranga tej imprezy jest zupełnie już inna. Czyli na jeden mecz Ligi Europejskiej e, cena biletu będzie wynosiła trzydzieści złotych bilet ulgowy e, i czterdzieści pięć złotych bilet, norma-, bilet normalny. Wprowadzimy także karnety na oba mecze, które kosztować będą osiemdziesiąt złotych i pięćdziesiąt złotych. Będą również pakiety rodzinne, które będą dotyczyć jednego meczu. Dla rodzin z jednym dzieckiem do szesnastego roku życia bilet będzie kosztował dziewięćdziesiąt pięć złotych, a dla rodzin z dwojgiem dzieci sto złotych. Sprzedaż wejść-, sprzedaż wejściówek, y, ruszy na początku maja.
Jak już wcześniej tutaj mówiliśmy, miasto Koszalin nie dołoży do imprezy ani złotówki, a ta impreza to olbrzymia promocja zarówno miasta, jak i też hali widowiskowo-sportowej. Koszty turnieju to transport, logistyka, zakwaterowanie, wyżywienie, opłaty sędziów, odnowa biologiczna, siłownia, promocja imprezy, ochrona, przygotowanie imprezy masowej, dodatkowe trybuny, no i jeszcze wiele, wiele, mnóstwo innych. Te wszystkie koszty poniesie Z O S. Mając na uwagę właśnie, jeszcze raz tutaj podkreślam, rangę wydarzenia, promocję Koszalina i obiektu, zwracam się tutaj oficjalnie do właścicieli obiektu, czyli prezydenta miasta Koszalina i e, rektora Politechniki Koszalińskiej, pana Tadeusza Bogdala, z prośbą o bezpłatne udostępnienie hali na treningi poprzedzające spotkania oraz same mecze w ramach tej Ligi Europejskiej. Ten koszt to około dwanaście tysięcy złotych. Ja w zamian dołożę wszelkich starań, by na te mecze dostawić dodatkowe trybuny dla kibiców, by dodatkowo trzysta czterysta osób mogło przeżywać te emocje na żywo w hali. Mam nadzieję, że właściciele hali docenią tym samym nasze wielomiesięczne starania, którym przyświeca jeden cel. Koszalin pełnia życia.
Z dwoma właściciel, współwłaścicielami hali, która e, wiedzą, jak państwo na dzień dzisiejszy po, e, przebiega, więc e, tutaj, tutaj jeśli chodzi o, o sprawę udostępnienia hali, wiadomo, że będzie potrzebne oficjalne e, wystąpienie e, Zarządu Obiektów Sportowych, które zarządza na dzień dzisiejszy halą. A myślę, że będziemy szukać takich rozwiązań, które pozwolą w sposób prawidłowy rozwiązać te mecze. Jeśli nie, trzeba pamiętać, że każda z, każdy ze współwłaścicieli ma pulę około tysiąca godzin rocznie na wykorzystanie tego obiektu, więc będziemy szukać takiego rozwiązania, które zadowoli obie strony.